Wyzwaniem czy problemem nie jest zaprojektowanie mistrzowskich dni, wieczornych i porannych rytuałów czy rutyn, stworzenie zasad, wytycznych, umów z samym sobą i całej listy czynności, praktyk, nawyków, form treningu wykonywanych codziennie czy w dane dni, choć może to być ważne i przydatne samo w sobie bez realistycznego planu stopniowego wdrożenia, do tego stopnia uwzględniającego wszystkie aspekty, że ma szansę na powodzenie, to jest prawdziwa sztuka. Trudność polega na tym, że cel, szczyt ideału, a właściwie odległość, droga do pokonania z obecnego punktu do punktu docelowego jest niemożliwa do pokonania z dnia na dzień. Osoba wykonująca plan doskonały to nie osoba, która nie osiągnęła tego poziomu mistrzostwa, a zmiana ta nie zachodzi z dnia na dzień. To, co najciekawsze, dni, w których samodyscyplina, siła woli, panowanie nad sobą triumfują, a praca ku osiąganiu celów, zamierzeń i realizacji planów posuwa się do przodu, wpływając tym samym na rozwój osobisty i wzmocnienie charakteru, utwardzeniem mentalności, cieszy, satysfakcjonuje, napawa wręcz dumą, a wysiłek potrzebny do przełamania oporu jest stosunkowo mniej męczący jak wysiłek konieczny do tego, żeby znosić porażkę czy świadomość słabości woli. I to jest fenomen. Jest to niedorzeczne, irracjonalne, nielogiczne, a jednak z niezwykle trudnych dla mnie do zrozumienia i pojęcia dziwnych, niejasnych i zawiłych przyczyn. Oto niekorzystne zjawisko jest o wiele łatwiej.